W dzisiejszym odcinku zgłębimy wiedzę dotyczącą pilników. Opowiemy, jak używać ich poprawnie, którą gradację i kształt wybrać zależnie od płytki paznokci lub materiału, który się na niej znajduje.
Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Adina Trojan, nasz gość z Poznania i zajmiemy się tematem turboważnym.
Witam Was serdecznie. Tak, otóż do czego służą nam poszczególne pilniki?
Ale zanim to, moi drodzy, popatrzcie, jaką mam kurtkę.
<laughs> Tak, kurtka wykonana specjalnie dla bardzo barwnej osobistości.
Przez Adinę. Czy zdajemy sobie sprawę z tego, że Adina tworzy takie cudowne rzeczy? Poczynając od kurtek, przechodząc przez buty. Co ty tam jeszcze, kochana?
A różne. Ściany, torebki, bluzy, wszystko.
Zajrzyjcie na galerię Adiny. Zostawiamy linka w opisie w filmie. A teraz już przechodzimy do pilników.
W okolice naturalnego paznokcia zaaplikujemy primer bezkwasowy. Jako baza posłuży nam niezastąpiona Protein Base. Kolorem, którym dzisiaj udekorujemy naszą stylizację, jest wiosenny Easter Twister. Całość wykończymy wet lookiem. Pilnikami Moon Standard i Elipsa Slim o gradacji 100 na 180 skrócimy i w pełni opracujemy paznokieć. Skórki odsuniemy kopytkiem, a bazę wetrzemy przy pomocy pędzla Gel Brush 4. Pilnik Soft pomoże nam w wyrównaniu powierzchni przed nałożeniem koloru. Pędzelkiem Nail Art 005 nałożymy kolor, wypełniając powierzchnię paznokcia przy skórkach. Zacznijmy od przedstawienia wszystkich dostępnych pilników w kształcie Moon Soto, medium o gradacji 100 na 180 w wersji Standard oraz Slim, a także Soft o gradacji 180 na 240. W kształcie elipsy medium o gradacji 100 na 180 Standard i Slim oraz Soft o gradacji 180 na 240. I ostatni rodzynek to pilnik laserowy Expert Pro. Moon Medium 100 na 180 świetnie nadaje się do matowienia i skracania paznokci. Charakteryzuje go zaokrąglona jedna strona, co ułatwia pracę i zmniejsza ryzyko zacięcia skórek. Elipsa Medium 100 na 180. Można śmiało powiedzieć, że uniwersalność to drugie imię tego pilnika. Główna zaleta to ergonomiczny kształt, który sprawia, że narzędzie bardzo dobrze leży w dłoni, a zaokrąglone brzegi chronią skórki przed przypadkowym zacięciem. Zróżnicowana gradacja sprawia, że znajduje wszechstronne zastosowanie zarówno w przygotowaniu płytki i do tego dedykujemy pracę 180, jak i przy opracowaniu paznokci przedłużonych, wówczas sięgamy po gradację 100. Pilnik Soft w obu kształtach Elipsa oraz Moon występują w jednej gradacji 180 na 240. Nadają się do matowienia i wygładzania powierzchni, a praca zaokrągloną stroną zmniejsza ryzyko zacięcia skórek.
Pilniki z kategorii Slim również występują w obu kształtach elipsa i moon i posiadają jedną gradację 100 na 180. To chudziutkie odpowiedniki pilników medium. Są o cały milimetr szczuplejsze. Ich smukły kształt sprawia, że można mieć nad nimi pełną kontrolę. Dzięki temu, że są wąskie, bez problemu docierają do trudno dostępnych miejsc, na przykład przy krawędziach paznokcia. Zazwyczaj zadrukowana strona to jest wyższa gradacja, dlatego że im bardziej gładka powierzchnia, tym łatwiej jest zrobić piękny, równy nadruk. Ale czasami może być na odwrót, dlatego że podczas nadruku też może nastąpić jakieś niedopowiedzenie albo taki mini błąd produkcyjny, który sprawia, że właśnie jest na odwrót, czyli że tym razem nadruk w tej partii znajduje się na niższej gradacji. Dlatego przed użyciem warto sobie po prostu przejechać palcem i sprawdzić, która gradacja znajduje się po której stronie. Ostatni to laserowy Expert Pro. Jest dwustronnym pilnikiem do paznokci wykonanym z najwyższej jakości stali nierdzewnej. Jego niewielka grubość ułatwi opiłowanie krawędzi, nawet przy paznokciach przedłużanych. Pilnik jest szalenie precyzyjny i posiada dwie umiarkowane gradacje. Jest bardzo wytrwały. To pilnik wielokrotnego użytku, przydaje się do opiłowania krawędzi bocznych oraz do wykonania np. Frencha konstrukcyjnego. Pewnie się zastanawiacie, kto w dzisiejszych czasach pracuje jeszcze pilnikiem o gradacji 100. Przecież paznokcie zdejmuje się mechanicznie, czyli frezarką. Tak, to prawda, ale zawsze może się wydarzyć awaria frezarki albo awaria prądu i wtedy co? Wyślemy klientkę do domu? No nie, trzeba sobie poradzić, więc ta setka to jest takie podstawowe narzędzie stylistki, które warto mieć, no trzeba mieć do pracy. Strona z gradacją 100 w pilniku Moon Standard pozwoli nam skrócić paznokieć. Oczywiście zawsze przy takich działaniach staramy się przytrzymać paznokieć klientki, aby zniwelować odczucie mocnych ruchów. Piłujemy paznokieć po długości, tak długo, aż nadamy mu nowy, pożądany kształt. Kiedy długość jest już zadowalająca, odpylamy paznokieć z pyłu mięciutkim pędzelkiem Ice Cream Brush i przechodzimy do spiłowania starej stylizacji, czyli topu oraz wierzchniej warstwy koloru. Zaczynamy od spiłowania boków. Paznokieć w tych miejscach powinien stać się matowy. Następnie zmieniamy gradację na 180 i przechodzimy do opracowania materiału na naturalnej płytce paznokcia. Z nią styczność powinna mieć dopiero gradacja 180. Gradacją 100 nie dotykamy powierzchni płytki. Prowadzimy ruchy półkoliste i pilnujemy, aby nie wykonać dodatkowych nierówności, ponieważ, moi drodzy, pilnik to jest miecz obusieczny. Albo wygładza, albo jeszcze bardziej podkreśla nierówności, to zależy, jak my go prowadzimy. I tutaj, jeżeli będziemy pracować ruchami półkolistymi, płynnymi, to jesteśmy w domu. A jeżeli będziemy pracować w miejscu, to ryzykujemy przepiłowanie, a wiemy, że przepiłowanie to jest zło najgorsze, zepsuta konstrukcja paznokcia, tego nie chcemy.
Możecie sobie przypomnieć, jak się pracuje frezem. Kiedy pracujemy frezem, to nie wolno nam trzymać frezu w jednym miejscu płytki, bo możemy ją bardzo mocno poharatać, uszkodzić, nawet w nieodwracalny sposób. I analogicznie jest z pilnikiem. Jeżeli uprzemy się i będziemy piłować w jednym punkcie, no to na bank doprowadzimy sobie do przepiłowania, czyli co robimy? Jaki jest wniosek tego wywodu? Pracujemy płynnie i w sposób półkolisty, nie punktowo. Opracowujemy również nadmiar produktu, który został na końcówce paznokcia. Zmieniamy pilnik na Ellipse Slim i gradacją 100 zaczynamy opiłowywać boczne krawędzie paznokcia oraz nadmiar produktu, który zebrał się pod spodem. Zmieniamy stronę pilnika na gradację 180 i dopieszczamy piłowanie kształtu oraz krawędzi z jednej i z drugiej strony. Za pomocą okrągłej końcówki jesteśmy w stanie opiłować ewentualne resztki produktu na naturalnej płytce. Dzięki cienkiej budowie pilnika możemy wykonać tę pracę bardzo precyzyjnie. Odsuwamy skórki kopytkiem i tak przygotowaną płytkę możemy zacząć pokrywać produktem bazowym. Zanim jednak nałożymy kolor, przystępujemy do odtłuszczenia paznokcia przy pomocy wacika nasączonego fioletowym cleanerem. Następnie aplikujemy primer bezkwasowy tylko w okolicy naturalnej płytki. Nakładamy niewielką ilość Protein Base i wcieramy ją przy pomocy pędzla Gel Brush 4. Produktu ma być na tyle mało, aby widoczne były ślady piłowania. Tak nałożony produkt utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Następnie pokrywamy nasz paznokieć cienką warstwą poślizgową Protein Base, tym razem pędzelkiem prosto z butelki. Warstwy poślizgowej nie utwardzamy, tylko od razu na niej rozkładamy proteinę. Pamiętajcie, że o to chodzi właśnie w warstwie poślizgowej, że ona ma być nieutwardzona i wtedy następny produkt, który położymy na niej, będzie nam się jeszcze łatwiej rozkładać. W miejscu ubytku aplikujemy Protein Base i dajemy produktowi kilka sekund na to, aby swobodnie rozpłynął się po warstwie poślizgowej. Taki zabieg da nam w efekcie równomierną powierzchnię. Utwardzamy przez 30 sekund w lampie. Wacikiem nasączonym cleanerem Wipe Off przemywamy lepką warstwę produktu i przechodzimy do opiłowywania. Pilnikiem Soft o gradacji 180 delikatnie opracowujemy powierzchnię paznokcia. Poruszamy się ruchami zaokrąglonymi w okolicy skórek oraz podłużnymi, którymi usuwamy ewentualny nadmiar produktu na linii włosa wolnego brzegu. Aby jeszcze dokładniej przygotować paznokieć do położenia koloru, zmieniamy stronę pilnika na tę z gradacją 240. Pilnik Soft o gradacji 240 z powodzeniem może służyć za buffer. Jeśli jeszcze nie próbowaliście, to sami się przekonajcie.
Powierzchnię paznokcia i zakamarki w okolicy skórek oczyszczamy przy pomocy wacika nasączonego cleanerem Wipe Off. Przechodzimy do nakładania koloru. Dziś Adina wybrała Easter Twister z naszej najnowszej wiosennej kolekcji Master of Pastel. Pierwszą warstwę nakładamy zawsze z delikatnym odstępem od skórek i utwardzamy przez 30 sekund w lampie. Odsuwamy skórki kopytkiem i przechodzimy do nałożenia drugiej warstwy. Teraz możemy śmiało podjechać bliżej skórek. Kolor rozkładamy równomiernie na całej powierzchni paznokcia i cienkim pędzelkiem 005 domalowujemy powierzchnię przy skórkach. Utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Przed nałożeniem topu ponownie odsuwamy skórki kopytkiem, aby mógł w całości pokryć powierzchnię koloru. Najpierw rozprowadzamy wet look po całej powierzchni paznokcia z kolorem, następnie cienkim pędzelkiem pomagamy produktowi w wypoziomowaniu i stworzeniu idealnej linii światła. Kontrolujemy linię światła i wyrównujemy ją pędzlem 005 po całej długości paznokcia. Top utwardzamy przez 60 sekund w lampie. Bez dotykania powierzchni paznokcia opiłowujemy wolny brzeg pilnikiem Slim o gradacji 180. Tym razem użyliśmy wet looka, czyli topu, który zostawia lepką warstwę. A dlaczego nie? Cały czas widzicie u nas na filmikach Tip Topa, a przecież wet look to jest ulubieniec tysięcy stylistek. One kochały, dalej chyba kochają, ale kiedyś to kochały miłością bezwarunkową. Ten nabłyszczacz bo jest po prostu niezawodny. A potem się zaczęła moda na te topy bez lepkiej warstwy. Ale wracając do tematu. Jak sobie poradzimy z tą lepką warstwą? Oczywiście usuniemy ją cleanerem Super Shine. Ale pamiętamy, żeby zrobić to dopiero po około 60 sekundach po polimeryzacji. Dzięki temu top nieco ostygnie do temperatury pokojowej i czego nie zrobimy? Nie wpłyniemy negatywnie na błysk nabłyszczacza. To na pewno wiecie, jeżeli widzieliście wcześniejsze odcinki. Nasączony wacik w cleanerze Super Shine najpierw kładziemy na paznokciu na moment, dopiero po chwili przechodzimy do polerowania całej powierzchni. Dla ulepszenia efektu błysku możemy przetrzeć całą powierzchnię paznokcia i wypolerować ją dodatkowo przy pomocy suchego wacika. Raz, dwa, trzy i gotowe. Tak prezentuje się stylizacja wykonana jedynie przy użyciu naszych pilników. Można? Jasne, że tak. I jest pięknie. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy wyczerpaliśmy temat pilników, czy być może jeszcze trzeba coś dopowiedzieć, bo jeśli tak, to my jesteśmy bardzo chętni, zwarci i gotowi, żeby nagrać pilniki 2.0. Tymczasem pamiętajmy, że zawsze w czwartek o godzinie 17 wracamy do Was z najświeższym materiałem. Dzięki za uwagę. Cześć!